Hej, kojot! Tak? Podejdź tu. Powiedz mi, jak pachnie ten owoc?
Co to jest?
Powąchaj.
Jennifer, co to jest?
To noni.
Noni?
Powąchaj.
O mój Boże! Co to jest?
To jadalne.
To noni i jest bardzo zdrowe.
Jest dobre dla ciebie. Ludzie to jedzą? Nie!
To zdrowe.
Nie sądzę, nie będę tego jeść.
Myślę, że kojot powinien to zjeść.
Nie ma mowy.
Mario, co myślisz? Tak. Mario, jesteś za?
Dopóki to nie będę ja, to jasne.
Kojocie?
Nie, nie będę tego jadł.
Dobra, wezmę jedno.
Nie jem tego!
Wyzywam cię, zjedz jedno.
O! No dalej, połknij, połknij!
O mój Boże!
Co tam, kojocie?
Nie chcę jeść tego owocu. Po prostu nie chcę. Nie macie pojęcia, jak to okropnie śmierdzi. W momencie, gdy poczułem ten zapach, zemdliło mnie. Wtedy Jennifer powiedziała, możesz to zjeść. Pomyślałem, może i tak, ale ja nie chcę. Potem zaczęła opowiadać, jakie to zdrowe i że ona to zje. I skoro ona to zje, to ja też muszę. I oto jesteśmy. Kilka minut od zjedzenia, wymiotnego jedzenia, czy jak to tam nazwać. Już tu siedzisz. To niedorzeczne. To najbardziej absurdalna rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłem na planie. Teraz jesteśmy w Kostaryce na konferencji Kids Saving the Rainforest, gdzie rozmawiamy o ochronie przyrody i edukacji, a my jesteśmy w terenie i Mark mówi: hej, chodźcie powąchać tego owocu. No i często myślę, o, to owoc. Może nie jest najpiękniejszy, ale pewnie ładnie pachnie. To owoc, prawda? Ludzie je jedzą. Myślę sobie, Jennifer, możesz to zjeść? Wącham i czuję, że to całkiem zjełczały zapach. Jak to się nazywa?
Noni.
Noni.
Jennifer, opowiedz nam coś więcej o tym owocu. Co warto wiedzieć o owocu noni?
Powód, dla którego chcemy to zjeść, jest to, że jest bardzo zdrowy.
Nikt nie chce tego jeść.
<laughs> Zajrzyj do dowolnego sklepu ze zdrową żywnością, a zobaczysz napój z noni. Dostarcza nam naturalnych składników świeżo zerwanych z drzewa. I jest bardzo dobry na wszystko. Cukrzycę, serce, cokolwiek. Więc zadbamy dzisiaj o to, żebyś był zdrowy.
Tak, to dobre dla ciebie, stary.
Jest coś zdrowego w wymiotowaniu, bo szczerze mówiąc, tak właśnie będzie. Już mam mdłości. Użądlenia bulletent czy ugryzienia żółwia jaszczurowatego nie stanowią dla mnie problemu. Ale to jest jak... Zbiera mi się na wymioty, gdy tylko czuję ten zapach. Teraz wezmę kawałek i pokażę go do kamery.
Okej.
O, jest miękkie, rozpada mi się w palcach. Wygląda jak gigantyczna larwa, spójrzcie na to. Dlaczego to wygląda jak larwa, skoro jest owocem? Nic w tym nie mówi, zjedz mnie, jestem zdrowy. Kto jako pierwszy wpadł na pomysł, żeby wsadzić sobie do ust coś tak śmierdzącego? Po prostu...
Czujesz to? Jak to pachnie? Możesz opisać ten zapach?
To tak, jakby mleko stało na słońcu przez kilka dni. Wlałbyś to mleko do gumowego buta i wdepnął w psią kupę. Włożyłeś stopę do buta ze zjełczałym mlekiem, a potem chodziłbyś po dżungli przez godzinę. Wylałbyś to do czegoś w rodzaju balonu, a potem powiedział: zjedz to. Wyobraź to sobie. I to jest zdrowe?
Mhm.
To brzmi jak kompletna ściema. Po prostu rozgniatasz to palcami. Co jest z tobą nie tak? To jest takie, o Boże, czuję to! A! Jadłaś to przedtem?
Sprawdzam, czy nie ma robaków.
Robaków? <laughs> No dobra, jak mam to zrobić? Mam po prostu ugryźć jak wymiotnego ziemniaka czy coś? Na pewno zwymiotuję.
Jak to nazwałeś? Wymiotny owoc?
Tak.
Wymiotny owoc. Wy nazywacie to noni? Ja nazywam to wymiotny owoc. Albo wymiotny ziemniak, jak wolicie. Tak czy inaczej, zaraz zobaczycie, jak mój lunch ląduje w wiaderku.
A gdzie jest wiadro?
Jest tutaj.
Czyli nie żartujesz, myślisz, że naprawdę...
Jeśli w ogóle uda mi się to włożyć do ust i żuć przez kilka sekund, będę z siebie bardzo dumny. To... Tak, łatwiej jest zostać użądlonym przez bulletentę, serio. No dobra. Ach, w porządku. A teraz formalność, bo wiem, że chcecie to usłyszeć. Jestem Coyote Peterson i zaraz wkroczę do strefy wymiotów z wymiotnym owocem. Nie mogę w to uwierzyć, serce mi wali. 1, 2, 3.
Musisz to przełknąć. Musisz to połknąć. Nie walcz z tym.
A, to za dużo!
Nie, musisz to zrobić. Musisz przełknąć chociaż kęs.
A, nie dam rady!
No dawaj, dasz radę. <laughs> Dobrze ci idzie. Okej. Dasz radę. Dasz radę. Musisz połknąć przynajmniej mały kęs, miniaturowy. No, to nie jest mały kęs. Dobra, połknij, połknij. Jennifer, jak u ciebie?
No. Nie chcę tego mówić, ale jest tak źle jak u niego. Myślałam, że mogę wygrać. Ale chyba mi się nie uda.
No wygrywasz. Właściwie ty swoje jesz.
Mhm.
O Boże!
I połykam to.
Okej, dobra.
O mój Boże! Wow.
To się dzieje naprawdę.
<laughs> O mój Boże. Wszystko w porządku, stary? Dobrze się czujesz?
Mówiłem wam, że tak się stanie!
Czujesz się zdrowszy?
Zwróciłem całe smażone jedzenie. No dobra, chłopaki, myślę, że śmiało można powiedzieć, że nie udało mi się sprostać wyzwaniu z wymiotnymi owocami. A ty w ogóle coś zjadłaś?
Tak, jest już w połowie swojego.
Chcesz zobaczyć prawdziwego faceta?
O Boże, zobaczmy to. <laughs> No dobra, bądźmy uczciwi. Teraz ja spróbuję.
Naprawdę?
No co ty? Podaj kawałek.
Ostrożnie, on mówił poważnie.
Nie ma w tym robaków, prawda?
Nie, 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 nie ma.
Okej. Niech ktoś to potrzyma.
Ktoś musi trzymać kamerę. A oto miska na wymioty. Dla ciebie, Mark.
Jest naprawdę źle. O mój Boże. To jak zepsuty ser. O.
Ta, jest gorzej.
Dobra, Kojocie, to było okropne. Zgadzam się, bardzo złe.
Myślę, że można śmiało powiedzieć, że wymiotny owoc
O nie.
zdecydowanie zasługuje na swoją nazwę. Jennifer, wygrałaś to. Jestem Coyote Peterson. Bądź odważny. Pozostań dziki. Do zobaczenia w terenie. A, to było obrzydliwe.
Czy on włożył rękę do wymiocin?